Heja, z tej strony Lisiasty. A to jest Five Nights at Freddy's dwa. Jedziemy znowu z drugą częścią. Help one and grand reopening vintage pizzeria given new life. Come be a part of the new face of Freddy Fazbear's Pizza. What could go wrong? Absolutely fucking <laughs> everything, so yeah. Dobra. Do telefon włożę do kieszeni, żeby nie było szumów. Chłopa wyciszę standardowo. Dobra, i to jest F NAF dwa. Mamy tutaj... Mamy tutaj F NAFa dwójkę. No, tylko sobie przetestuję na późniejsze noce, że tak powiem. No teraz to bym zjebał. Dobra, nieważne. <clears throat> Więc jest F NAF dwójka. Standardowo. Yy, ogarnąłem. Mam F NAF dwójkę. I teraz tak, co jest najważniejsze. Ym, będą tutaj, będzie więcej odcinków z tego, bo oczywiście jest więcej custom nightów niż w przypadku <clears throat> niż w przypadku Five Nights at Freddy's jeden, ale jednak będą to dużo szybsze odcinki, bo ten F NAF jest dużo prostszy. F NAF dwa jest naprawdę prostą grą, w sensie cały myk polega na tym, to jest tak, właśnie wam pokażę. Ta bluza mi przeszkadza trochę w manewrowaniu, ale nieważne, patrzcie, no bo mamy tutaj pod kontrolą latarkę, tutaj mamy marionetkę i to w późniejszych nocach, nocach to się właśnie robi tak. Ładujesz, maska na łeb, tu, tu, okej. Znowu tu, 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 latarka, tu, tu, no i znowu. I tak cały czas. I po prostu to jest dużo prostsze, patrząc na to, że... I nie mówię, że tutaj skończę bez śmierci żadnej, bo to by było już aż trochę dziwne, ale...
<clears throat> Na pewno będzie ich mniej niż w przypadku FNAFa jeden i jestem pewien, że o ile na pierwszym live'ie nawet mi się nie udało przejść we FNAFie jeden cztery dwadzieścia i w momencie, gdy to nagrywam, dalej nie przeszedłem cztery dwadzieścia i czekam na, na tego, na um, yy, czekam do soboty na kolejne, żeby zrobić kolejnego live'a z właśnie FNAFa jeden, żeby w końcu przejść cztery dwadzieścia. Że dźwięki się nie załadowały? Powinien być taki dźwięk śmieszny. Nice. Okej. Więc um, co ja mam z tym faktem zrobić? Dobra, nieważne. Yy, nie skończyłem mojej myśli. Czekam do soboty, aż będę miał... Um, aż be... A jednak się załadowały dźwięki, okej. Okej, ty jesteś tu. To gdzie jest Boniacz? Bonia... Dobra, to i Bonnie jest tutaj. Yy, I no. <clears throat> Czekam po prostu do tej soboty. Aktualnie mamy czwartek. Czekam do soboty, aż będę robił kolejnego live'a z cztery dwadzieścia, z czego dalej nie jestem pewien, czy to przejdę. Jak nie przejdę, to nie przejdę, no. Chyba... Pro... O, ty Freddy, cześć! Jaki spaślaczek. Cześć. Tak, dobra. Póki co mamy same toy anima... No ty się zbliżasz szybko do mnie. Ym, póki co mamy same toy animatroniki. Yy, zresztą nie wszystkie, bo Mangle w tym momencie się w to nie wlicza. Ona jest chyba dopiero drugiej nocy, jeżeli dobrze pamiętam. <clears throat> Fuck. Nie sądziłem, że Że od razu chłop przyjdzie, okej. <clears throat> No, pierwsze użycie maski, no to i animatroniku, czy jestem pod wrażeniem, nieważne. Yy, no i po prostu przejdę, wrzucę ten film, gdy skończę z FNAFem jedynką. Raz, dwa, trzy. Już? E, dobra. O, tutaj Bonnie, cześć. Yy, no. I po prostu najzwyczajniej w świecie wrzucę ten film dopiero kiedy yy, albo po tamtym live'ie, albo jeszcze za tydzień na live'ie yy, przejdę cztery dwadzieścia, bo chcę, żeby to wszystko było już, wiecie, skończone, żeby nie zaczynać od razu nowej serii po ukończeniu pierwszej, no bo jednak póki mam chęć do nagrywania FNAFa, póki mam ochotę to nagrywać, to jest ok, a zwłaszcza, że jeszcze prawdopodobnie będzie mi się szykowała seria z Chronicle Elevena, jako iż jestem jego, no nie powiedziałbym, że wieloletnim, ale jestem jego fanem od paru lat i jest szósta. I, i tyle. Wiecie co, FNAFa dwa będziemy robić od razu, więc od razu drugą noc pójdziemy na jednym odcinku. Czy potem będzie, no dobra, to będzie idealnie tego z fabułą, okej. Zamknij ryj, proszę cię, chłopie. Jak widzicie, pozytywka już leci. Czyli to już nie jest takie kolorowe jak wcześniej. Myślałem, że Withered Chiki nie ma. Nie, mnie najbardziej będzie tutaj wkurzał Beach Boy w tej serii. Yy, ale no, wracając do mojej myśli, yy, będę <clears throat> będę robił jeszcze serię, jak mówię, z Chronicle Elevena. Prawdopodobnie, w sensie no, napisałem na grupie na Facebooku, dałem posta i dałem i <clears throat> do ludzi, ponieważ na Discordzie mam taki kanał, na serwerze na Discordzie yy, pomysły na odcinki. Yy, moja znajoma, którą możecie kojarzyć, yy, Ailes Van, z, z czego pozdrawiam, ym, <clears throat> Zaproponowała właśnie, żebym nagrał kroniki Elevena, jako iż jestem jego fanem. <clears throat> Więc pomyślałem, no czemu nie? Ściągnę sobie na Game Jolcie, zagram i... i tyle, no. O, cześć Mango. Yy, no, ale wracając do tematyki całego odcinka, czyli właściwie F NAF. Ojej. Yy, wkrótce, znaczy ogarnąłem też od razu sobie FNAFa trójkę, bo myślałem, że dobra, to już ogarnę sobie wszystkie całą trylogię. <clears throat> What could possibly go wrong? I mam wszystkie trzy części. No, w dalszym ciągu jestem najbardziej najbardziej zadowolony, że mam jedynkę, bo wiesz, dalej F NAF dwa to moje... F NAF dwa, tak. F NAF jeden to moja ulubiona część FNAFa, ale nie zmienia to faktu, że również, że kocham całą trylogię tej gry. Cześć, tutaj Fredongo. Szczerze kocham wszystkie te gry tak naprawdę. Czy jest jakaś, jakiej nie lubię? Nie przepadam aż tak za... O, Bonnie. Tutaj Bonnie. Mówiłem? Właśnie to ścierwo mnie będzie cały czas wkurzało. Hi, hello. Ja naprawdę nienawidzę tego, jakby no... Ja nie wiem, czy ktokolwiek w ogóle lubi tego bachora. On tu siedzi gdzieś? Nie. Jedyne, co mnie smuci we F NAF dwa, co jest gorsze w nim od jedynki, że on ma dużo mniej ambient... Withered Foxy, cześć! Ma dużo mniej, nie powiem ambientów, ale ma dużo mniej jakichś tam efektów dźwiękowych i tego typu rzeczy.
A F NAF jeden ma nawet na kamerach słyszalne poruszanie się animatroników, tych robotów. Te robotyczne takie movement, że tak powiem. No i tyle, no. Hmm. Mangle chyba weszła do wentylacji, ale ją będę słyszeć. Więc raz, dwa, trzy. No i cię nie ma. Ech, rozwydrzony chłop ktoś. Tak go nie lubię. Ja, ja znam, ale znam za to jedną osobę, która lubi to małe ścierwo. Ja nie wiem, jak to można lubić. <clears throat> Masakra. Nie wiem, czy to jest Mangle poruszający się w wencie, czy to jest Mangle w ogóle się poruszający po pizzerii. Mi się wydaje, że to może być, że to może być ona całkowicie się poruszająca po pizzerii, jednak nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. dziesięć dwadzieścia będzie tutaj te również dużo łatwiejsze według mnie niż przykładowo właśnie cztery dwadzieścia pod tym, bo tutaj mamy tą latarkę, która nie... Raz, dwa, trzy, cztery. Cześć, podszedłeś. A, wiedziałem. No i dobra. Mówiłem o Mangle?
No ale widzicie. Jest szósta, także dzięki wam za oglądanie i tak jak zawsze, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Dobra, tak, pominąłem cutscenkę wtedy, tą pierwszą, więc macie od razu drugą. Nie będę spekulował teorii, bo byłyby one stare, teraz są w ogóle nowe, ale no. Chica z FNAF jeden, Bonnie z FNAF jeden, czyli pierwsza Freddy Fazbear's Pizza kiedyś i opuszczona pizzeria, którą mamy okazję widzieć we FNAFie jeden. Więc dzięki wam wszystkim za oglądanie, tak jak zawsze. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Na razie. Chwila, czy mnie się to nagrało? Nagrało mnie się.